Cześć, tu Franek. Dzisiaj czwarty odcinek z Bundesligi. Skleiły mi się saszetki. Z Bundesligi 14-15 TOPPS Match Attax. Otwieramy oczywiście znowu 5 saszetek. Sokratis, Tolga Arslan, Nikola Djurdjic, Aita Tsulu, Nazuki Nagasawa. Druga saszetka. Tutaj był przed chwilą. Nie było żadnej karty specjalnej. Pusty przebieg. Fabian Johnson. O, Allianz Arena. Ja akurat mam już. Match winner Thomas Kraft. Darmstadt. Herb. Elias Kahunga. No i trzecia saszetka. Karim Guede, Bastian Schweinsteiger, SC Paderborn, Herb, Carlos Gruezo i Timo Horn. Czwarta saszetka. Jan Kirchhoff. Wow! To jest moja powtórka, ale super. Super. Klub 100. Pir Michel Lasogga. Fajnie. I jeszcze w dodatku match winner Maximilian Arnold. A więc fajnie. Super.
No i jeszcze Denis Diekmeier i Andreas Luthe. No i ostatnia, piąta saszetka. Super, na razie z tych saszetek w czwartym filmie mamy Klub 100. Giulio Donati, Anis Ben Khatira, Sturm Duo, Stefan Kießling i Josip Drmić. Jan Moravek i Leandro Grech. No dobra, jeśli podobają Wam się moje filmy, to lajkujcie i subskrybujcie mój kanał. Zapraszam na następne moje filmy. Cześć!